Witamy w 12. odcinku naszego cyklu Pokrótce. Opowiemy Wam dzisiaj o wyposażeniu budynków mieszkalnych na wsi. Aby móc mówić o wyposażeniu budynków mieszkalnych na wsi, należy najpierw zwrócić uwagę na to, gdzie takie wyposażenie było lokowane. Chodzi oczywiście o układ pomieszczeń. Standardowo budynek na wsi przełomu XIX i XX wieku podzielony był na sień, izbę oraz komorę. Czasem występował również strych, jednak my zajmiemy się pierwszymi trzema pomieszczeniami. Sień zazwyczaj pełniła funkcję przestrzeni roboczej, jak również izolowała izbę od bezpośredniego wpływu czynników atmosferycznych. Niekiedy sień pełniła również funkcję tzw. letniej kuchni. W co jednak sień była wyposażona? Najczęściej stały w niej żarna. W sieni bowiem odbywał się proces obróbki ziarna na mąkę. Ponadto, jako że przygotowywano tam również karmę dla zwierząt, znajdowały się w niej także różnego rodzaju naczynia, głównie gliniane garnki. Przy jednej ze ścian mogła stać ława, na niej zaś umieszczano, oprócz wspomnianych garnków, także koszyki czy maselnice. W sieni także mogła stać praska do sera, dzieża lub niecki. Na ścianach zawieszano suszone zioła, natomiast w kącie stała miotła do zamiatania, a także wiadro lub konewka z wodą. Jeśli chodzi o komorę, to należy zauważyć, że pełniła ona przede wszystkim rolę magazynu na produkty żywnościowe, ale także składowano w niej wyrzucone z izby stare sprzęty, takie jak ławy, półki na naczynia czy skrzynie. W komorze znajdowały się często również nieużywane w danej chwili sprzęty, takie jak maselnice czy praski do sera. W niektórych chałupach komora pełniła funkcję mieszkalną, to też przebywali tam czasem rodzice gospodarza. Wtedy wyposażano takie pomieszczenie w ławę i łóżko. Poza tym wszystkim w skład tradycyjnego wyposażenia komory wchodziły m.in. beczka na kapustę, beczki na ziarno, różnego rodzaju miarki. U tragarzy zaś zawieszano zioła, wełnę i pióra w workach, a także tak zwane grzędy, czyli kije, na których zawieszano płachty, derki, zapaski, kożuchy czy chusty. Również i ściany komory były zagospodarowane. Zawieszano na nich przede wszystkim uprząż końską, przetaki, przędzę lnianą i wełnianą, odzież, powrozy, a także narzędzia rzemieślnicze, takie jak piły czy ośniki. Czasem także do ściany przybijano jedną lub dwie półki, na których umieszczano różne przedmioty gospodarstwa domowego. Ostatnim pomieszczeniem, o którym dziś powiemy, jest izba. Jej podstawową funkcją było zapewnienie rodzinie schronienia oraz zaspokojenia potrzeb, takich jak gotowanie i spożywanie pożywienia, wypoczynek czy zabiegi higieniczne. Izba mogła być też warsztatem produkcyjnym. Wnoszono do niej na czas wykonywania prac narzędzia takie jak na przykład krosna.
Najważniejszym elementem wyposażenia izby były jednak sprzęty oraz urządzenia ogniowe. Spośród sprzętów wymienić należy głównie te służące do spania, jak na przykład łóżka, prycze, kołyski, te służące do przechowywania odzieży, jak grzędy, skrzynie i kufry, te służące do przechowywania naczyń, jak półki i kredensy, a także te służące do wypoczynku, jak ławy i stołki. Tadeusz Dybczyński w odniesieniu do wyposażenia budynków mieszkalnych na Kielecczyźnie pisał, że umeblowanie chat jest na ogół bardzo pierwotne. Spotykamy w regionie Łysogór przede wszystkim najpotrzebniejsze sprzęty, bardzo często z dość gruba ciosane. Stoły, stołki, ławy często z poręczami, półki, łóżka. Należy do sprzętów zaliczyć spotykany dość często tutaj warsztat tkacki. Na ścianach widać zazwyczaj wielką ilość obrazów, którymi nieraz całe ściany są pokryte. W temacie wyposażenia mieszkań na wsi przełomu XIX i XX wieku można by mówić jeszcze długo. Jednak na dziś to już wszystko. W następnym odcinku opowiemy o jednym z najważniejszych maryjnych świąt, o święcie Matki Boskiej Zielnej. Do usłyszenia.